Jeśli na zegarku mamy piątą trzydzieści sześć, może oznaczać to tylko jedno. Zaczynamy nowy rok szkolny.
To cóż, <laughs> pierwszy dzień szkoły, drugiego września przywitał nas deszczem. Ja już po niewielkich zakupach, ciepła bluza obowiązkowo, parasol i za chwilę zmykam jeszcze, bo muszę załatwić kilka spraw. Mam czas do czternastej, taki, e, taki na luzie powiedziałabym. I cały czas, słuchajcie, pada. Człowiek miał tyle zaplanowane i niestety trzeba będzie z połowy planów zrezygnować. No cóż, widocznie tak dzisiaj miało być. Ale czas z książką, książkę wzięłam. Ja zmykam jeszcze tylko załatwić kilka spraw. E, załatwić kilka spraw i idę na herbatkę do mamy. W międzyczasie poczytam sobie jeszcze książkę, bo tak jak mówię, wzięłam. I o czternastej ruszam już po dzieci. Mały haul z Pepco, naprawdę, słuchajcie, <clears throat> jak widać niewielki. Zacznę od skarpetek, stopki. U nas wiecznie giną. Po trzy pary pakowane i tutaj mamy po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. <clears throat> Wzięłam dwa opakowania. Do tego jedne chusteczki nawilżane. Chusteczek nigdy dosyć. Oczywiście korektor musi być. <clears throat> E, tutaj mamy markery jakieś. Markery permanentne. dziesięć sztuk i one kosztowały pięć złotych. Tutaj mamy taką śniadaniówkę, wzięłam akurat, ale to nie tylko z myślą o, o szkole, ale po prostu czasami mam coś do włożenia w lodówce i taki pojemnik się przyda. Ona kosztowała sześć złotych. <clears throat> I tutaj mam piżamkę. To jest taki pudrowy róż. W kamerze tego aż tak nie widać. Takie tłoczone ma kółeczka. Do tego oczywiście bluza. Bluza. Tutaj ma takie ściągacze. Nogawki też mają e, takie ściągacze. Tutaj jest rękaw. <clears throat> I tutaj przy szyi też ma coś takiego. Ona była przeceniona z czterdziestu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu na trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Z tego rodzaju też były przecenione na dwadzieścia pięć złotych, a tylko dlatego, że one były, wiecie, gdzieś rozprute. Ta akurat nigdzie nie była rozpruta, nigdzie nie jest pobrudzona. Nie wiem, czy to jakaś końcówka po prostu serii. Ciepła, fajna. Nie wiem, czy to jest napisane, z czego to jest.
Nie jest napisane, ale to jest taka, wiecie, w, w każdym bądź razie taka milusia. No, co tam będę się dużo rozgadywała. Ja taka na wpół ogarnięta, nieogarnięta, jeszcze kolczyki zostały, e, ale już w domowym ubraniu. E, na chwilę tylko przyjechałam coś zrobić w domu mm, i mam jakąś godzinę na to. I później wracam z powrotem do miasta, ale chciałam Wam jeszcze tylko oprócz tego haulu z Pepco e, pokazać takie musy owocowe. Tutaj mam akurat jabłkowy, e, owo, owolofo. A psik? Na zdrowie, Stefan. E, I tutaj jest bez, e, jestem z Polski, bez dodatku cukru, skład sto procent przecier z jabłek. Więc zobaczymy. To ma dwieście gram i tutaj jest jabłkowy, a drugi jest jabłko brzoskwinia. W sam raz, wydaje mi się, tutaj jest przecier z jabłek osiem procent i przecier z brzoskwiń dwanaście procent. Nic o... Yy. Także zobaczymy, co to jest. Wzięłam na przetestowanie, te dwieście gram kosztowało trzy czterdzieści dziewięć, chyba jakoś tak. A właśnie odnośnie, przechodząc już troszeczkę inaczej, odnośnie kolczyków, te z, nie pamiętam z jakiego sklepu, w każdym bądź razie te się sprawdzają, ale te z AliExpress, te kółeczka, które mm, Wam pokazywałam, niestety, nie wiem, czy tu będzie widać, ale tu mam coś z uchem. Lewe o wiele bardziej mm, zaropiałe niżeli prawe. Myślałam, że może od ciepła, bo czasami ja tak miałam, że jak jest po prostu upał, mm, to te kolczyki yy, to po prostu robią się, wiecie, korki i tak dalej w uszach, w tych dziurkach, ale okazuje się, że chyba nie, bo teraz było chłodniej, więc też yy, miałam już zaleczone te dziurki i zaczęłam nosić właśnie te z AliExpress i chyba okazuje się, że tych nie mogę, nie wiem. Reszta chyba pójdzie na rozdanie, bo tylko dwie wielkości nosiłam, reszta leży po prostu nietknięta, tak jak była zawieszona, tak została. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie w praniu. Ale dobra, ja jeszcze chciałam Wam tylko yy, da, zdać relację z książki Klaudii Muniak Psychopata. Yy, powiem Wam, że książka jest bardzo mocna. Yy, Naprawdę trzyma w napięciu do samego końca. Yy, Mi odebrało mowę. Jeżeli miałabym oceniać w skali od jednego do dziesięciu, na pewno dałabym dyszkę. Przeczytanie tej książki zajęło mi dwa dni, z tym, że pierwszego dnia, jak ją zaczęłam czytać, po prostu zaczęłam ją czytać późno i, yy, i po prostu następnego dnia musiałam wcześniej rano wstać, więc nie byłam w stanie jak gdyby poświęcić się tylko i wyłącznie czytaniu, bo jeżeli zaczęłabym to szybciej albo zaczęłabym następnego dnia w momencie, kiedy już wszystko miałam poogarniane, to ta książka przeczytana byłaby w jeden wieczór, w jeden dzień, z całą pewnością. Teraz zamierzam e, przeczytać Nie ufam już nikomu, czy jakoś tak, właśnie tej samej autorki. Zobaczymy, słuchajcie, naprawdę jest to bardzo, tak jak powiedziałam, mocna książka, trzymająca w napięciu, o pewnej kobiecie, która pracuje w, która pracuje w ośrodku naukowo-badawczym i tam zaczynają dziać się cuda. Nie chcę za dużo też mówić, żeby za dużo nie zdradzać, bo kiedyś podobno powiedziałam coś za dużo, więc um, tylko tyle powiem, że z każdą stroną chciało się czytać, czytać i czytać. Nie wszystkie książki takie są, jak wiemy, nie wszystkie wciągają, ale ta naprawdę jest rewelacyjna. I jeżeli ktoś jeszcze jej nie czytał, to słuchajcie, sięgajcie. Książkę tę można nabyć na stronie Taniej Książki. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to pod spodem znajdziecie link afiliacyjny, który odeślę Was na stronę właśnie Taniej Książki. Jeżeli złożycie zamówienie, to sześć procent z Waszego zamówienia trafia na moje konto. Nie jest to oczywiście obowiązkowe, na zdrowie Stefan. Możecie sobie tylko z tego linku wejść, podpatrzeć, co jest ciekawego. Ja chwilowo mam przestój, jeżeli chodzi o zamawianie. Co prawda wrzucam do koszyka, ale jeszcze tego zamówienia pełnego nie ma, ponieważ czekam na kilka książek, czekam na kilka promocji książek i, i po prostu, wiecie, tak obczałem, żeby było taniej. Zastanawiam się też nad yy, biblioteką, ale jednak yy, położona książka, wiecie, i ilość przeczytanych to jest zupełnie co innego niż wypożyczona, ale wszystko w swoim czasie, zobaczymy, jak to będzie. I co? I to będzie chyba, yy, chyba tyle. A powiem Wam, że kupiłam ostatnio jeszcze w Biedronce yy, winogrono jasne, bezpestkowe, pyszne, po prostu tak słociutkie. W sam raz do śniadaniówki, wiecie, żeby sobie tylko podjeść do szkoły.
I co? Tak jak mówię, godzina mi została już niecała. E, czas po młodzież jechać do szkoły. Sprawdzić, jak dzisiejszy pierwszy dzień minął. Jutro też pewne plany, też pewne sprawy do pozałatwiania. Mam nadzieję, że chociaż pogoda troszeczkę dopisze, bo dzisiaj no niestety cały dzień pada, pada, pada i na to, aby przestało, to się nie zapowiada. Także dajcie znać, jak u Was pierwszy dzień szkoły, drugiego września, jak się, jak się u Was pogoda, jaka jest u Was pogoda. Coś mi się dzisiaj język plącze, ale to chyba dlatego, że po prostu wcześniej wstałam.